O.
Przypomina teczkę wojskową. Wyobraźcie sobie, panowie, że jest taki pojedynek jak już dwa
Cześć, witajcie w takiej pięknej scenerii jesiennej. Sobota, szybki wypad. Zobaczymy, co dzisiaj wypadnie. Kolejny raz simpleksik na spacerze. Zobaczymy, co się uda znaleźć. No co, miłego oglądania. Cześć. Pierwszy sygnał. I mamy pierwszą wojenną łuskę. Na wierzchu była taka blaszka, taki, takie opakowanie po czymś. A pod spodem kłódka. Rozpoczynamy dzionek. No i sygnał czterdzieści dwa. Klamereczka. O, i nawet działa. Od jakiegoś, jakiejś torby lub paska. Listopad. Już po kilku przymrozkach. Ale grzybki jeszcze są. No i w końcu ładny sygnał pięćdziesiąt pięć, stały, bez e, żadnego plus minus. I co mamy? No i tymczasem cała łuska myśliwska. No i sygnał czterdzieści pięć, jest taki guziczek maciupci. Hm. Taka ciekawostka. A zobaczcie, kto tam się czai. Widzicie oczy? Niuniu, hej. Kici, kici, kici. Leśna puma. Ci, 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 ci. Aleś mnie wystraszył. No jest i tym razem. Dzieje się tu dzieje. Dobra, szybka zmiana sprzętu. Idziemy dalej.
No i sygnał sto. Mocny jak diabli. Mamy kawał jakiejś blachy. O, ciekawe. Od czego? Chyba osłona miski olejowej od czołgu T trzydzieści cztery, co? <laughs> Nie no, śmieję się. Nie wiem, ciekawostka taka. Dobra, zabieramy. Złom, nie? Dobra, do następnego. No i kolejny ten sam sygnał. Kawałek dalej. Kurde, patrzcie to. Jak w mordę strzelił, to samo. Cóż to takiego? To jest chyba forma jakiejś plomby zamknięcia. Pisze C Z P Młyn. No i dobra, lecimy dalej. Dziś obrałem sobie takie wzniesienie. Tam jest jakby jakiś punkt obserwacyjny na wzniesieniu. No i zobaczymy. No tutaj jest, szedł rów okopowy do, do samej drogi. Zobaczymy, może coś pogubili, jak była tutaj obrona lub e, budowa samego tego rowu. Dobra, lecimy. Cześć, do następnego dołeczka. Hej.
No i biło jak, <laughs> i biło jak na krągłość. Jest krągłość. Trybik od zegarka. Długo, długo, długo nic. Aż tu nagle piękny sygnał. Kopiemy, zobaczymy co to, co to jest. No i tym sygnałem było takie kółeczko, najprawdopodobniej od e, namiotu polowego. A była chęć na moniaka. No i pierwsza wojenna łuseczka. No i wyszedł kawałek żelaza. Tym kawałkiem żelaza jest dawny młotek. W samym miejscu, co wyszedł ten młotek stalowy, wyszedł pocisk. No zawsze coś. Dobra. I kolejny trybik. A dzisiaj złożymy chyba cały zegar, co? <laughs> No i tył spłonki. No, jestem na szczycie terenu. Tutaj prowadzi rów okopowy do głównego miejsca e, obserwacyjnego. Nie wiem, co tutaj mogło się znajdować wcześniej. No, na pewno było to miejsce obserwacyjne do, do monitorowania, co się dzieje dalej na, na przedpolu. Kiedyś nie było tutaj drzew. Wyobraźcie, że jest pusty teren, niezalesiony i widać cały, cały teren w obrębie kilku kilometrów.
W tamtym miejscu są e, okopy, jest to, jest to miejsce obserwacyjne na wzniesieniu. A tutaj mi e, pokazało sygnał dość głęboki. Delikatnie odkopuję, bo ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć, co to jest. Próbuję to odkopać delikatnie. O, zaraz się włączę. A już chyba wiem, co to jest. Najprawdopodobniej jakiś stary, emaliowany garnek. No ale ostrożności nie zaszkodzi. To widzę chyba zgnieciony mocno. No i zobaczymy za chwilę. Podejmiemy i zobaczymy, co to tam ciekawego. Są jakieś sygnatury na dnie. Nie wiem, czy widzicie. Prima Qualitat, czyli niemiecki. Raczej na pewno. Zrobię zdjęcie, będzie lepiej widać. No i kto wie, może sobie jakiś żołnierz gotował w okopie posiłek, aby przetrwać ten straszny czas. A propos jedzenia, czas na przerwę. Czas nabrać siły. <laughs> Powiem wam, że nie ma nic lepszego niż takie spędzanie czasu. Super. Ogólnie miał dzisiaj śnieg padać, ale jakoś się obyło. Ogrzać się można, jedzonko się robi. A dzisiaj jemy bigosik, bułeczka i kawunia cieplutka. Super. Naprawdę polecam każdemu spędzać tak czas. Nie przed telewizorem, nie przed telefonem na kanapie. Ale wyjść z domu, zobaczyć, co się dzieje w lesie. Może coś ciekawego się zobaczy, spotka. No to smacznego. Powiem wam, że nawet spoko jedzonko z wojska. Jak nie macie kuchenki, to przy zakupie takiego, takiego zestawu możecie sobie podgrzać podgrzewaczem chemicznym. Bardzo dobra opcja na wypad do lasu, na pole. No i taka racja wystarczy na taki wypad. Powiem wam, że kurczę, w środku znajdziecie i tak w moim przypadku dzisiaj z bigos z kiełbasą. Bardzo dobry, mówię, jak, jak nie macie małej kuchenki turystycznej, możecie podgrzać w podgrzewaczu, który znajduje się w opakowaniu. Jest gulasz angielski, <clears throat> też w puszeczce ładnie zapakowany hermetycznie. E, suchary. No to naprawdę dla twardzieli. Są tak twarde, ale zjecie cztery sztuki i, i dość trzymają. piętnaście dwadzieścia złotych, a, a zestawik jest naprawdę przyzwoity. No i pomimo tego powyżej jest, są gumy do żucia, są cukierki, jakieś, jakiś cukierek z, z kawą, przyprawy, serwetki, chusteczki, papier, łyżki, wszystko to tam, co potrzeba, aby skorzystać z całości.